A ja Was witam serdecznie w nowym odcinku. A nowy odcinek zaczynamy tak, wizytą w sklepie budowlanym. To jest takie też centrum ogrodowe. Zamiar jest taki, jaki? O, jest moja morda. Zamiar jest taki, żeby kupić listeweczki na szklarnię. Wróciłem z Polski. No i co? No i trzeba się za to zabrać, bo już pomidory zaczynają wyłazić z małych doniczek i trzeba gdzieś je umiejscowić. A żeby je umiejscowić, no to trzeba zrobić szklarnię, bo wszystko z niej podlatywało. Kupiłem folię w Polsce. Teraz idę kupić kantówki i będę tam coś działał. Widzimy się w sklepie. No i dobra, na czym stanęło? No stanęło na takich kantówkach 250 36 na 17 mm, 99 centów za metr, czyli 2,47 za sztukę. Są po 2,5 metra, 10 sztuk biorę, czyli tam prawie 25 euro. No i z tego będę robił taką podbitkę po to, żeby tutaj na tym folię takerem dać i no mam nadzieję, że to da radę. No i jeszcze worek ziemi, ale to już do innego projektu. Auto spakowane, no oczywiście trochę więcej, bo do pracy rzeczy spakowałem sobie też na 2 dni, ale 2,50 do Skody wchodzi bez problemu. No i woreczek ziemi. A dzisiaj konsumpcja, śniadanko w pracy. I patrzę, że wystawki stoją. I kamerka się włączyła. I pomyślałem, nagram wam, ale tutaj sam syf kiła i mogiła. Widać, że to już długo leży. Śmieci, śmieci, śmieci. Rozpoczynamy reanimację tego klamota. Tu będzie nowy dach. Muszę się trochę pochwalić. Zobaczcie. Ostrzy. Jest już pierwsza rzodkiewka. Sałatka też rośnie. Bo co to nic nie... O, teraz. Sałatka rośnie. Szklarnia musi być zrobiona, bo pomidory wejdą tu. Tu jeszcze trzeba poszlifować, na to przyjdzie folia, a tu na górę taka gąbka przyjdzie, zaraz pokażę jaka gąbeczka. Tak jak na profile stalowe do płyt kartonowo-gipsowych. Tak to poklejałem. U góry idzie po całości. A tutaj okienko się szykuje. Zobaczymy, jak się folię naciągnie, co to będzie. Czy to był dobry pomysł, czy będzie lipa.
Szybko, przed zakończenie dnia zdemontowałem zbiornik paliwa tutaj od kosiarki, bo był pęknięty. Później wam pokażę co i jak. A to jest kurde napęd, czy to jest rozrusznik? Muszę zobaczyć, bo rozrusznik tu nie działa. Wam pokażę, dlaczego ten zbiornik musiałem zdemontować. Bo tutaj, nie wiem czy to widać, jest pęknięty. Podejrzewam, że gdzieś od wibracji, bo to na samym rogu, więc bardzo możliwe, że to od wibracji. Muszę go wziąć, spróbować jakoś skleić. Wprawdzie to nie jest aż tak... No mógłbym lać na przykład dotąd paliwa i też by to grało, ale no jednak wolę, żeby to działało i było szczelne tak jak powinno. Teraz trochę będzie filmów więcej, no może nie filmów, ale w filmach będzie więcej z działki, no bo siłą rzeczy taki okres jest, że trzeba na działeczce też porobić, a chętnie wam pokażę, ocenicie, zobaczycie. Ostatni spacer dzisiaj. Idziemy się przejść, a przy okazji idziemy zobaczyć na starą miejscówkę, czy stoją jakieś meble, bo potrzebuję płytę meblową, taką z 60 na 60, na 80. Może być większa, to sobie dotnę. A tutaj wystawiają co rusz, to tutaj nic nie ma. O, tu jest coś. O. Takie coś potrzebuję. Taką płytę potrzebuję. Muszę autem podjechać i ją zawinąć. A ją potrzebuję do tego, bo chcę zrobić coś bardzo fajnego artystycznie. Muszę tutaj tylko przygotować tą płytę, ponawiercać kilkaset, jak nie kilka tysięcy otworów. No i zobaczycie, zresztą nie opowiadam, jak zrobię albo będę robił, to nagram na kanał oczywiście film o tym. Będziecie mogli ocenić moje wypociny. Płyta jest zdobyczna, biała, nie musiała być biała, mogła być równie dobrze zielona i tak będzie malowana na czarno. Lecę do domu. Mamy kolejny dzień. Robota w re. Tutaj zdemontowałem już szybę z tych starych drzwi, żeby sobie tutaj odrysować. Tu mam, proszę bardzo, odrysowane. Teraz muszę ładnie frezareczką wyfrezować. Już zacząłem. Nie będę Janka palił, że nie. Całość, w to wejdzie szyba, a szybę będzie trzymać taka tutaj listeweczka. Jak widzicie, te drzwi już musiały być wymienione, bo to, o, proszę bardzo. Wszystko paluszkiem można elegancko rozwalić. Wyfryzuję. Jak wyfryzuję, spróbuję to przypasować tą szybę. Następnie przeszlifuję całą tą ramę. Niestety tutaj się uszkodziła, trzeba będzie to wyszpachlować.
To wyszpachluję i wezmę się za drugą. Tu stoi druga. Ten sam zabieg i wtedy mogę to polakierować też na czerwono. Tutaj mam taką farbę specjalną. I to jest numer farby 3003 i tylko ta może być, bo tutaj, jak mówiłem, tu wszystko musi być w tym tonie, bo to jest zabytek i inna farba być nie może, inny kolor być nie może. Więc ja zabieram się za frezowanie. No i dobra. Tu już mam wyfrezowane wszystko. To trzeba elegancko tutaj zadziorki papierkiem ściernym przejechać. Tutaj rogi troszeczkę też muszę maszyną przelecieć i powinno być ok. I tą część będę mógł za chwileczkę na pierwszy raz pomalować. A szlifujemy tym. Spisuje się całkiem dobrze jak za te pieniądze. Więc ja lecę, nie będę was tutaj zanudzał tym, jak tutaj biorę i to szlifuję, bo to bez sensu. Widzimy się przy lakierowaniu najpewniej. Dobra, drugie drzwi gotowe, ale tak kurde robię, robię i mówię, przydałoby się tutaj z tych zakamarków wydmuchać ten cały pył z drewna. No ale ani nie wziąłem odkurzacza, ani nie mam żadnej dmuchawy. Ale z pomocą przyszło mi. Z pomocą przyszło mi to. Wrażenie, jak to działa, aż wypadło mi z ręki. Dobrze, że mam taki brzuch odstający, to brzuchem złapałem. Dobra, szlifuję, folię kładę i zaraz zabieram się za lakierowanie. Pojawiła się mała niedogodność, bo muszę malować, a nie mam żadnego pojemniczka na farbę. I chyba użyję tego. Innej opcji nie mam. No i dobra, no. Takie coś wyszło. Lepszy rydz niż nic. Wiecie, jak to się mówi, nie? Jest takie stare porzekadło. Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. No i jest. Pędzelitos. Kurde, to ten kolor? Niby ten. Tak, musi być dwa razy malowane.
Chociaż tu w środku to jest środkowa część. To może tylko raz starczy. Zobaczymy. Nie pamiętam, jak ta farba szybko schnie. Już malowałem nią, ale z tego co kojarzę, to ona chyba dość szybko schnie. Kurde, taki róż jakiś. Ja to panu zrobię. Nie. Myślę, że będzie zadowolony. Całkiem ładnie to wygląda. No i dobra, pomalowane. Ale już zobaczcie, to jest ta pierwsza część, którą ja już malowałem. Jak ona schnie, widać już dokładnie, gdzie są plamki po wyschnięciu. Tu już mogę palcem w miarę dotknąć. Poczekam z 15 minut, niech ona sobie przeschnie, a w międzyczasie tamtą przeszlifuję. No dobra, tutaj sobie dosycha, bo musiałem jeszcze raz przeszpachlować. A tutaj już za chwilę można jechać z drugą warstwą. O, ale fuszerka, panie. Dobrze, drugi raz maluję. Wstyd. No i jest, na drugi raz. Piękny, czerwony kolor. Świeci się jak psu jajca. Przeschnie, odwrócę i lecę drugą stronę. Tu już mam drugie na pierwszy raz pomalowane. Ale musiałem zacząć z tej strony, bo tamta strona jeszcze szpachel nie wysechł. I będę musiał ją przeszlifować. No ale tą stronę już mogę sobie na pierwszy raz pomalować. Tutaj już jest też na pierwszy raz pomalowane. Zaraz polecę na drugi. I te drzwi będzie można za chwilę montować. Zacinam sobie teraz deski na 80 cm. To są te deski, które będą tu szły na dole. O, coś tak jak tutaj idą. Ale powiem wam szczerze, że jest tak pierońsko gorąco, że jest masakra jakaś. Muszę do cienia trochę iść, bo na słońcu ciężko już wytrzymać. No i co, w tym filmie to już by było na tyle. Niestety nie udało się zrobić tych drzwi do końca. Farba słabo schła, a muszę drzwi położyć na płasko, żeby szybę obsadzić.
Więc to zostaje następny tydzień. Szklarnia będzie kończona w tygodniu, więc w następnym filmie też zobaczycie. Zapraszam Was oczywiście, jeżeli interesuje Was, jak to wyjdzie, do następnego filmu. Co jeszcze ważnego? Kamerka jest do oddania tylko do niedzieli, 27.04. Do północy. Dodawać komentarz o treści kamerka pod filmem z kamerką. W opisie będzie link do tego filmu. No i tyle. Miłego weekendu dla Was. Trzymajcie się, hej.